Siemano, powinienem powiedzieć hu hu hu, takiego pompona mi brakuje i brody, bo dzisiaj się zabawię w Mikołaja, a może powiem tak, że spotkałem Mikołaja i on do mnie mówi: słuchaj, ja tam u Huberta widziałem, że on ma taką ładowarkę do swojego, e, chyba Renault Kangoo ma elektryka, ale to takie okropne, taka puszka brzydka i wziąłbyś mu tego swojego Deolara, podrzucił, a ja ci tutaj w prezencie na Mikołaja dam taki produkt nasz polski z Krakowa. Myślę, czemu nie, spróbujemy. Ja tam, Hubert kolega, to chętnie go y, obdaruję czymś na Mikołaja, bo grzeczny był raczej. Ja chyba też grzeczny byłem, także chyba też, może nie powiem, że mi się należy, ale jak Mikołaj był, to czemu nie, tak, nie? Także słuchajcie, yy, wybieram się do kolegi Huberta. Niby <laughs> niedaleko mieszkamy, ale ciężko nam się, słuchajcie, spotkać. I biorę ze sobą tego wallboxa, bo Mikołaj mówił, żeby zabrać. A mi Mikołaj przywiózł takiego wallboxa. I o nim będzie dużo, dużo więcej. Przyjechał w takim sobie pudełeczku z takim sobie uchwycikiem. Także o tym drugim wallboxie będzie film na spokojnie, on już się testuje, już mojego imiewka ładuje, a po to ładuję, żebym do Huberta dojechał, bo będzie przy okazji test yy, zasięgu. O, ma być mrozik, także na mrozie będę jechał. U Huberta się doładuję jeszcze raz, żeby wrócić. Jeszcze w parę miejsc w międzyczasie pojadę, także fajne. Będzie fajny test z drogi, ale i fajnie będzie się miło spotkać. Hubert oczywiście wie o tym, że do niego Mikołaj przyjedzie i się zapiera rękami i nogami, że nie, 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 on był niegrzeczny i jemu prezentu nie trzeba, ale ja wiem, że on był grzeczny i prezent mu się należy, także na spokojnie, demontażyk, pudełeczko i widzimy się przed wyjazdem. No i w grudniu też, słuchajcie, trafi się super pogoda. Od rana latałem, odśnieżałem panele, żeby właśnie teraz szła produkcja, ale trzeba się wybrać. Także jest zapakowany deolarek. Jeszcze uchwycik będzie e, na mocowanie właśnie wtyczki. Już nie z deolarka. A dlaczego, już wam mówię.
Także auto naładowane do pełna. Zobaczcie, to jest coś pięknego. dziesięć metrów kabla. O to mi chodziło. Stoję sobie jak chcę, jak mi się podoba i, i sobie lecę. Tu z dolara zostało, bo już mi się nie chce tego po prostu przepinać. A on taki fajny z automatem jest. Tamten jest na, na guziczek. Także kabel muszę jeszcze <laughs> zawinąć, bo długi, żeby się kolega do kabla nie dobrał znowu. I przejdziemy się przy okazji jeszcze, nie? Heatpipe'y, lód nie schodzi, niestety one się nie grzeją. Instalacja elegancko. Jedna, druga, trzecia. Nawet wilgotność spadła i wreszcie pompa ciepła się nie zalaza. Także fajnie, fajnie, fajnie. Idziemy jeszcze tu na chwilę i jedziemy. Słuchajcie. Już mamy, która jest godzina? jedenasta godzina jest, słuchajcie, dobrze mówię? Tak. Także już słońce pod kątem idzie na instalację dwa przecinek cztery kilowata. Jest minus jeden, w cieniu jest minus cztery. Zobaczcie, jak fajnie jeszcze leci nam. tysiąc osiemset watów, pięćdziesiąt osiem amper. Ale magazyn się ładnie naładował. dwadzieścia siedem i trzy już jest. I wysokonapięciowy też nie próżnuje. Leci w niego akurat teraz cztery pięć amper. Auto się przestało ładować. Słuchajcie. Bo zużycie w domu mam cztery przecinek siedemdziesiąt siedem kilowata. sześć kilowatów leci z paneli. Z tego jeszcze dopycham do baterii. O, włączane pralki, nie pralki, to wszystko. Nie ma co. Jak jest słońce, trzeba korzystać. Za chwilę będzie bateria nabita na full i trzeba będzie do sieci oddawać. Także korzystam ile wlezie. Nawet pompę ciepła do ciepłej wody uruchomiłem, żeby grzała, mimo tego, że kolektory grzeją. Ale więcej energii zgromadzę w wirniku. Pompa ciepła się wyłączy na sześćdziesięciu stopniach, a kolektory może dobiją wyżej. No raczej nie dobiją wyżej, ale będzie tej więcej energii po prostu złapane. Także w drogę. Dobra, zaczynamy trasę, ale przy okazji testy będą trasy. Jak mówiłem, nie wiem czy mówiłem czy nie, rano leciałem na zimnej baterii. No do pełna nie była taka dobita, tam troszeczkę jej brakowało. dwadzieścia kilometrów tam i z powrotem zrobiłem, tak. I powiem wam, zanim się to wszystko porozgrzewało w środku, tam około dziesięć stopni było, bo ja tutaj, tutaj sobie teraz obserwuję, co mam na zewnątrz, co mam w środku. Także to jest dobre. I sypnąłem to dwadzieścia kilometrów, auto się jeszcze piętnaście minut przed wyjazdem nagrzewało, ale mówię, na zimnej baterii było, to powiem wam, wychodziło, że takie na pewno pięćdziesiąt kilometrów.
No i po nogach ciągło. E, ogrzewanie na czwartym biegu było, ale jednak po nogach <laughs> trochę ciągło. Muszę coś tutaj jeszcze pod tą mm, wycieraczkę podłożyć, bo ja tutaj robiłem podłogę i wtedy było tak. Jest blacha, jest cały ten filtr wywalony, jest tylko guma i od tej gumy też po prostu ciągnie na takim, e, słuchajcie, mrozie. I no mówię, tak pięćdziesiąt kilometrów było takie pewne e, na tym, żeby jechać. No jasne, jak się stoi, to energia ucieka. Ale ocieplenie tego e, wymiennika, e, tej nagrzewnicy zrobiło robotę naprawdę. Teraz słuchajcie, startujemy z tematem do Huberta. Jeszcze będę miał parę przestojów po drodze, ale musimy tak. Pierwsze, jaki mamy, deklarowany jest, słuchajcie, sto pięć. O, dwadzieścia jeden dziewięć, dwadzieścia dwa zrobiłem wtedy dokładnie. Tego resetujemy. Mamy deklarowany sto pięć. Teraz zapinam zapłon i zostaje nam z tego siedemdziesiąt osiem. Tylko bateria jest nagrzana, świeżo naładowany, także to szybko spadnie na samym początku. Ogrzewanie na razie na trzecim stopniu, bo w środku do słońca stał, to się fajnie nagrzał. I tutaj dmuchawki, wszystko poustawiane. Tak jak mówiłem, ja tutaj mam matę. Siedzę na macie i sobie grzeję tą matą, bo tu jest tylko grzanie tyłka, a nie pleców. Także grzeje mi całością i bardzo fajnie się to sprawdza. No to dobra, słuchajcie, lecimy. Słuchajcie, jadę sobie tak jadę. Na zewnątrz jest minus dwa, w aucie mam dwadzieścia stopni, a po butach tak mi zimno ciągnie, że to jakaś masakra. Nawiew mam włączony też na nogi i leci tam ciepłe powietrze. Tylko tutaj od tej podłogi po prostu mówię, nie ma izolacji od podłogi i tak ciągnie od tej podłogi, że, że tragedia. Już miałem brzydko powiedzieć, ale się powstrzymałem. Także no nie, pogoda super naprawdę, o, już tam się jakieś chmury wychodzą, ale ogólnie nie jest e, źle. Kreski z tej baterii uciekają jak głupie, ale zasięg się trzyma. Dobra, zobaczymy jak to wyjdzie w trakcie. Jestem po pierwszym przystanku, jadę jeszcze na drugi przystanek i później już lecę do Huberta. Jak mi nogi, nie, znaczy nie nogi, tylko stopy. Buty mam zimowe, a i tak czuję jak zimno. Także coś trzeba z tym, będzie z tym wymyślić, bo widzicie, o tu siedzę, rękawy mam podwinięte, tu mi gorąco, a po stopach ciągnie i nawiewy mam na stopy nadwłączone. No masakra normalnie jakieś. Dwa fronty normalnie. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No i dobra, drugi przystanek za mną, słuchajcie. Takie temperatury w mieście cieplej. Jeden na plusie, ale średnio było zero, minus jeden przez drogę. Przejechane jest dwadzieścia trzy kilometry.
I deklarowane jest pięćdziesiąt pięć, także no te siedemdziesiąt się na razie trzyma. Ściszę radio. Ogrzewanie cały czas sobie leci na, na trzecim stopniu. Dla ogrzewania nie ma znaczenia jak jest w środku, bo o, jeszcze tyle kresek jest. Bo ono jest realizowane po prostu na temperaturze płynu, nie? Im się wyżej, wyżej podbije, tym większa temperatura. I zaraz się zapnę, zacznę jechać i opowiem wam, bo już przed chwilą tutaj na żółwiu przyjechałem. No, takie trochę zdziwko było, ale bez stresu. Do pięćdziesięciu jechał i powiem wam, jakie są moje podejrzenia w tym temacie. No i dobra, wyleciałem na trasę i słuchajcie. Sytuacja wczoraj się pierwszy raz powtórzyła, jak się <laughs> zagrzebałem na, na podwórku, w taki miękki śnieg wjechałem, ani do przodu, ani do tyłu, ani w tą. Tutaj podkopuję, to kontrola trakcji co chwilę mi koła blokuje, wreszcie wziąłem to wszystko, popodkopywałem, widzę, że mi się już wykrzyknik świeci, auto z wykrzyknikiem. No, żółw mi się nie zapalił, bo byłem zagrzebany, także finalnie odpiąłem kontrolę trakcji, bo mogę wyłączyć i błot do spodu wyszedł, nie? Zgasiłem, włączyłem, nie ma problemu. Teraz na światłach właśnie stanąłem, a jak ja jestem na światłach, to przeważnie przełączam na neutral i tak sobie czekam, żeby mi nie ciągnął silnik. Przełączyłem na, e, no, na drive normalnie, nie? Ruszyłem tak energicznie. Patrzę, silnik mi się zaświecił, żółw mi się zaświecił, ale do pięćdziesięciu na godzinę trzyma, także no, przy takiej trasie w mieście to nie ma problemu. Zjechałem sobie tam, gdzie miałem zjechać, wyłączyłem, włączyłem, działa. I teraz normalnie wystartowałem. Przyspieszenie, wszystko jest. Mi się wydaje, że już tutaj i mewy, no wszystkie te trojaczki mają problem. Przy skrzyni jest taki plastik, który po prostu sygnalizację wysyła, jaki jest bieg wrzucony. I może tam już być po prostu wyrobiony. Z drugiej strony z niskiej temperatury ta komunikacja nie jest tak do końca zgrana i no i w tym momencie akurat nie trafiło, bo na parkingu zmieniam do przodu, wsteczny do przodu i jedzie, nie? Także jeszcze do Huberta z ciekawości komputer się podepnie, a ja lecę dalej. Także takie przygody. No i dojechałem do Huberta. Także zobaczmy na kilometry. Mamy trzydzieści sześć jeszcze deklarowanego, przejechane jest trzydzieści trzy. No, mówię, do sześćdziesięciu zaczyna nam to spadać e, tego zasięgu. Także cudów nie ma. Zima, zimno, to i elektryk za daleko nie zajedzie na grzałkach. Temperatury jak na razie takie. Widać coś? Chyba widać. O, u Huberta nawet w miarę ciepło. zero przecinek trzy na plusie. O, w środku dwadzieścia trzy. Na górze, a tutaj w, po stopach ciągnie. Życie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem, jestem u tego kolegi, mojego kolegi. Także yy, mówiłem widzom tobie, nie mówiłem, że Mikołaja spotkałem, wiesz? I Mikołaj, wiesz co widział? Jeszcze wam pokażę. Mikołaj, zobaczcie. Mikołaj to zobaczył i się przeraził.
A to dobre.
Mówi, co to jest? Masakra. Jeszcze się zapali. Mówi do mnie, wiesz? <laughs> Ten Mikołaj chyba ma, ten, ten Mikołaj, mówię wam, ten Mikołaj to chyba yy, sepa ma.
Dlatego w śniegu, dlatego w śniegu.
<laughs> Bo wie, o co chodzi. <laughs> Także przepana dla pana ładowareczka trójfazowa. Na jakiś czas kiedyś może ja i ty będziemy mieć już elektryki z ładowarkami trójfazowymi. No jedenaście kilowatów, tak nie poszalejesz za bardzo.
No ale jest, ale jest.
Ale jest no już z trzech faz, trzy czy jedenaście, nic z tego, nie? I do tego tam jeszcze taki wieszaczek. No i tyle.
Miko, Mikołaju.
Ja mogę tak, nie, cicho, ja teraz nie skończyłem, nie przerywaj mi, mi się nie przerywa, mi się nie przerywa.
Miko, mi, a ja, a ja do... Okej.
To jest, to jest mój prezent za to, za to, co on dla mnie dobrego zrobił.
Nie, nie.
I to jest człowiek taki sam jak ja, że ja nie widzę swojego, co robię dobre, a on nie widzi, co robi dobre swojego. No i tyle. I koniec, kropka. Jak się upiera, ty, wie, ty wiecie, co ja z nim miałem, jak powiedziałem, że to przewiozę? To on mówi, że mnie tu nie wpuści. To ja powiedziałem, że ja mam siedemnaście tysięcy subskrybentów i byś, byś widział.
<laughs> No co ja mogę powiedzieć?
<laughs> I trzeba, trzeba na dobre.
E, ja, ja chciałem e, Mikołajowi, Mikołajowi podziękować <laughs> bardzo, ale, ale, ale no, no właśnie.
<laughs> Nie ma za co. Właśnie. Spotkam tą powiem.
Ale nie powiem, że na szczęście udało się znaleźć drugiego Mikołaja. Ale to, ale to, ale to Mikołaj teraz do ciebie.
O, patrzcie tu.
Tak troszkę, troszkę, żeby, żebyś tam tak może się pobawić.
O kurde. O kurde. No. No, no ciekawe. Ale jeszcze jeden temat. Yy, jeszcze wam pokażemy, z czego się Mitsubishi ładuje.
A tak.
Bo on się ładuje z drugiego elektryka.
No w sumie tak, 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 tak.
No w, no w sumie dalej serce Tesli bije.
<laughs> I działa.
Także zaraz wam pokażemy, o co chodzi. <laughs> Także, jak żeśmy mówili, ładujemy się z Tesli, ale nie tej, tylko tej Tesli się ładujemy. A Hubert coś jeszcze na temat tej Tesli powie, bo on spotkał Mikołaja podobno.
A no tak, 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 tak. Ten Mikołaj to tak mnie zaczepił na szczęście, na szczęście i to dzisiaj rano.
O, popatrzcie tu, nie?
No dzisiaj, dzisiaj tak,
Bo on szedł chyba od tamtąd tutaj w tą stronę, idzie tam na Ukrainę pewnie.
no, no jest taka szansa. No i ten Mikołaj tak wrzucił tak, że tutaj, że coś masz problem z tą swoją baterią, że ogniwo jakieś, że będzie balansowane.
No, radzimy sobie.
No tak, no ale to, ale po co, no ale po co kombinować?
Razem.
No potrzebujesz tego magazynu, nie?
Po co kombinować? <laughs> Człowiek, który całe życie na kombinacji.
<laughs> Ale te, ale teraz taka wersja może bez kombinowania i tak Mikołaj powiedział, że póki się nie poratuje, no żeby się poratować, to tak ten, ten, ten magazynek by ci się przydał.
Kurde, no.
No i jest.
No, ten magazynek na pięćdziesiąt kilowatogodzin.
No i jest. No taki mały, no taki.
Taki, taki mały. No, z drugiej strony, no moje zużycia yy, przy zerze stopnia <laughs> dobowe.
Także...
No, także na dwadzieścia cztery godziny, tak jak już się naładujesz, jak będą, na szczęście nie było takiej nawałnicy, jak ostatnio mówiłeś, bo oglądałem, ale ja też ładowałem wszystko, ja wszystko, a ja wszystko ładowałem.
Mhm. Nie było, no nie było, ale, ale było, tam goście po pół metra śniegu mają, tylko nas to pomijało, poszło tam wyżej, poszło tam wyżej, masakra, normalnie masakra.
Na szczęście. Na szczęście. No, ale, ale wracając, to jak się tak zabezpieczysz tym, to wiesz, to będzie, będzie.
Poustawiamy go sobie na połóweczkę i na takie, bo ja i tak nie mam czym go doładować. Także no, z drugiej strony ja mam tyle w prosumencie, że to będę ładował i rozładowywał co chwilę. <laughs> Albo nie wiem, zobaczę.
No ale, po, ale pobawisz się, pobawisz się innym.
Oczywiście, także yy, słuchajcie. Yy, ja się tak zastanawiam, jak to do bunkra wstawić.
Trzeba będzie roze-, rozebrać trochę.
<laughs> Trzeba będzie, trzeba będzie rozebrać to na części. No i tak yy, powiem wam oficjalnie, no, no ja jestem bardzo zaskoczony, ale ja lubię takie pozytywne zaskoczenia. Nie będę się tak tu upierał jak ten, jak ten gościu.
Ale to, ale, ale to tak ten Mikołaj taki F S-owy. Z F S, z F S-a przyszedł.
Ale to... O właśnie, faktycznie, bo to jest E W S A.
Z F S-a przyszedł. Mhm.
Ja o tym jeszcze zrobię filmów i mówię już tak oficjalnie teraz, że jakby ktoś chciał, to ten magazyn jest do zbycia.
Tak, w sumie on jest...
U mnie jest na testach, a jak e, ktoś go wcześniej przejmie, to nie dojedzie do mnie. <laughs>
Nie, może, może nie przejmie. No ja, ja go przetestowałem, tutaj już wstępnie się z nim pobawiłem, tak. A to u mnie też, na temat tego też u mnie jakiś tam filmik będzie. Fajny.
Pasowałoby, wiedział, wiedział z czego, z czym to się je.
Fajny, no to, to szkolenie prywatne będzie.
<laughs> No a jak? Ale powiem wam, no u mnie brakuje mi te, takiego wyświetlacza. Ale kiedyś chyba będę miał, muszę tak przysępić trochę, nie? Bo ja takie malusie mam tylko. A tu taki duży tablet jest fajny.
Będzie, będzie.
To tak się przysępiam mniej więcej, nie? Także Hubert mówił, że mogę troszeczkę, bo ten, yy, zaraz będą testy, nie? Złącze jest, wszystko jest. Także za chwilę, yy, słuchajcie, będą testy. Oj, klatka musiała być. Będą testy, słuchajcie. Tutaj Hubert mówi, podpina, zaraz ładujemy mojego trojaczka z tego, a co? Lecimy z koksem, nie?
No, oczywiście.
Także... Także co, za chwilę może jeszcze wam coś opowiemy ciekawego. No i tyle, nie? Bo u mnie na bieżąco cały czas, nie? Co będę więcej teraz? Musimy się namyślić, co mamy mądrego powiedzieć, bo my nic mądrego za bardzo nie umiemy powiedzieć. <laughs> No i tak to wygląda. Przyjedzie do jeden do drugiego i tak ci chichrają i dwie godziny i do domu, nie? Nic nie zrobiono. No życie.
Jak nie zrobione? Zrobione, zrobione. Zrobione dużo rzeczy.
<laughs> Przez chichranie też narobi. Dobra, lecimy z koksem. No i dobra. Mitsubishi już się ładuje. <laughs> Hubert to mi nie dało. Z ładowaczki. Jednak te dziesięć metrów kabla, zobaczcie. Robotę robi. Szybka akcja, podpięcie pod siłę. No, lecimy na jednej fazie. Ten mówi, że już na śmietnik. Właśnie nie taki śmietnik. Ktoś by sobie tym poratował. czternaście i jeden ampera leci. trzy przecinek dwa kilowata, także śmiga. Aż miło. Ładujemy do pełna. No trzeba do domu wrócić. Jeszcze zakupy po drodze zrobić. Dobra, lecimy z tematem dalej.
Że tu Mikołaj znowu, to już tak, że Mikołaj wrzucił.
Tak, tak jak mówisz, właśnie, tak.
Nie nagrywaj tego!
<laughs> <laughs> Ty dobry, ty jesteś dobry. Słuchajcie, <laughs> ja go lubię. <laughs> Wysępiłem, <laughs> że tak powiem. Idzie, i, idzie, idzie ekranik większy do mnie, ale tu jest fajna rzecz.
Nie wysępił, nie wysępił.
Weź panie kliknij, będzie widać.
A to może na dużym.
A na dużym, to na dużym zaraz pójdziemy. A tu jest przyszłość, słuchajcie. Tu jest przyszłość. To jest zdalne zarządzanie sofarem. Klik, klik, klik. To jest przyszłość na razie na testach, także no, tu jest dużo przyszłości, że tak powiem. I tyle na razie w temacie. Reszta będzie, reszta będzie u mnie na testach, na innych rzeczach, jak już będzie opanowane. Właśnie chciałem wam pokazać to, co mi brakowało. I mówię do Huberta, dlaczego ty mi tego nie dałeś, nie? On mówi, że dopiero ogarnięte. Pokaż tutaj ludziom. I zobaczcie. I teraz będę wiedział w moim Mitsubishi, które ogniwo klękło i ile tych ogniw klękło. Także ja to czem prędzej do domu. <laughs> Jak to w tej, jak to w tej kolendzie, czem prędzej. <laughs> Podłączamy i obserwujemy, póki, yy, no, czekaj, ta skrzynia do mnie yy, nie przyjedzie, jakimś cudem ją musimy wepchać jeszcze do, do tego yy, mojego bunkra. I temat jeszcze taki, sofar, jak u Huberta lata. Bo zobaczcie, fotowoltaiki od ciula, a produkcji ciula, <laughs> bo jest na dachu i tyle, śniegiem zasypane. Ale z drugiej strony, jak się ma tyle magazynów energii, to to można ciułać i ciułać i ciułać. A ty pobory też masz syte, widzę. Ciągnie sobie. Mój elektryk sobie ciągnie ładnie. Ja sobie już tu poklikam, bo ja umiem. Naumiany jestem. Eee, tamte trójfazowe masz na czym? Na loadzie czy?
Które?
Na P S-ie masz?
Wszystko na P S-ie mam.
Wszystko na P S-ie.
Wszystko na P S-ie.
Czyli pod jedynką to jest moje ten, mój elektryk.
Nie.
Nie, pod dwójką, bo trzy dwadzieścia cztery kilowata.
Tak, tak.
To ja cię najwięcej okradam teraz prądu.
Ja tam kradniesz, nie kradniesz.
<laughs> Leć, lecie elegancko.
Trzeba się naładować.
Dobra, słuchajcie. My tu jeszcze coś głupiego wymyślimy na pewno. Mm, ale nie wiem jeszcze co, zobaczymy. Lecimy z tematem dalej. Weź mi to zagląda. Jakiś Żyd mi to dobrze <laughs> zagląda.
Patrz, jest ciepło.
<laughs> Ciepło.
Bateria jest.
Ty, pięć stopni mamy w środku, szał. A na, na, na zewnątrz zero i pół. Także czekaj, bo ciemności. A nie, w miarę coś widać, nie? Dobra. Dobity do pełna. osiemdziesiąt sześć kilometrów. I trzeba skasować licznik. trzydzieści trzy. trzydzieści trzy i osiem mam do ciebie równo. O, dokładnie.
Bardzo daleko.
Z uślizgiem kół liczone. Po zakrętach. <laughs> Dobra, mamy zero. Mamy zero. Japa to było. Tyle, zasięg osiemdziesiąt sześć z pełną baterią. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lecimy do domku.
I słuchajcie, dojechałem z powrotem. Zimno. Powiem wam, na zewnątrz jechałem przez drogę około minus dwa pokazywało, teraz tutaj wjechałem u mnie w stodołę, także temperatura się podnosi. W środku jakieś było właśnie dwanaście czternaście stopni. Na czwórce ogrzewanie. I tak no już te stopy tak strasznie nie zmarzłem. Zobaczmy, tutaj mamy przejechane trzydzieści cztery kilometry i deklarowany jeszcze zasięg jest czterdzieści. Także trzymamy się mniej więcej koło tych siedemdziesięciu kilometrów. I oj, wróć. Okej. Baterki, no podobnie uciekło jak leciałem do Huberta, a widać? A nawet nie widać. A no mówię, ogrzewanie było na wyższym poziomie, także nie ma źle. Tylko u Huberta się naładowałem do pełna, aż odcięło ładowarkę, u mnie jeszcze tam się kręciło, tylko ta końcówka to jest takie bardziej balansowanie, także no. Tutaj mam trochę kiepskie światło, mamy drugie, o, jest fajnie. Także słuchajcie, da się tym jeździć, tylko buty cieplejsze <laughs> trzeba mieć, żeby po nogach nie ciągło. No i fajny temat dzisiaj, powiem wam. Dwa Mikołaje. <laughs> Bardzo ciekawe, każdy zadowolony. No ja jestem ciekaw tego magazynu, jak do mnie przyjedzie. Poszedłem już po, pomierzyć, także zmieści się bez problemu. Martwiłem, że się do mojego bunkra nie zmieści. On taki właśnie, zależy jak się patrzy, nie? Także będą kolejne testy, fajne testy. Jak mówię, jak ktoś ciekawy, to ten magazyn jest. Bo to jest firmowy magazyn tak naprawdę i ja tylko będę go używał, nie będę mógł pokazać, co jest w środku, na zewnątrz, na zewnątrz <laughs> mogę pokazać, ale co jest w środku już nie mogę pokazać. Tylko tyle, że jest na ogniwach Tesli i technologii nie mogę pokazać, ale pobawić się będzie można. Także zabawa będzie, jeszcze przyjedzie do mnie, będzie miał około czterdzieści kilowatogodzin. To jeszcze swojego prądu, nie, nie dość, że ja mojego nie mogę z prosumenta wykorzystać, to jeszcze mi dowożą. <laughs> Także zobaczymy, co z tego będzie wszystkiego. No i tyle, słuchajcie. Mm, fajnie jest. Także lecimy z tematem dalej. Kolejne ciekawe tematy będą. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Słoneczka życzę, C O P życzę, zasięgu elektrykom życzę i w ogóle szczęścia, zdrowia, pomyślności. Trzymajcie się. Cześć.